Albo być może chcą wskoczyć na tak zwany wyższy poziom, jeśli chodzi o swoje seniority w programowaniu. I wydaje mi się, że rozmawiałem gdzieś z około 8 osobami. Cześć, dzisiaj mamy 2 grudnia 2025 roku. Jak dobrze być znowu na dworzu. Wróciłem do żywych. I ten tydzień szykuje się dosyć intensywnie, ponieważ jeszcze wisi nade mną widmo piątkowej prezentacji, a dodatkowo jeszcze sporo dzieje się w pracy. Jutro będą też warsztaty dotyczące bardzo ważnego rozwiązania, które szykuje się w przyszłym roku. Więc sporo pracy przede mną, ale przynajmniej nie będzie nudno. A dzisiaj chciałbym Ci co nieco opowiedzieć o takich konsultacjach, które zaproponowałem w zeszłym roku dla po prostu chętnych. Udostępniłem kilka slotów w swoim kalendarzu i ludzie mogli się zapisywać. A konsultacje dotyczyły przeróżnych tematów. Bardziej były adresowane do osób, które zaczynają swoją przygodę w IT albo być może chcą wskoczyć na tak zwany wyższy poziom, jeśli chodzi o swoje seniority w programowaniu. Więc rozmawialiśmy na różne tematy i dzisiaj chciałbym się właśnie z Tobą podzielić tym, o co ludzie mnie pytali i liczę, że chociaż trochę ta rozmowa godzinna, no oczywiście nie mogła zdziałać cudów, ale chociaż troszeczkę im pomogła. Także zaczynamy. Dobra, trochę popracowane i teraz można się przejść po lesie, za którym tak bardzo tęskniłem. Prywatne konsultacje. Takiego terminu użyłem, ale wydaje mi się, że to brzmi bardzo tak może zbyt poważnie. Bardziej mi chodzi o rozmowę po prostu z innymi ludźmi, którzy są zajarani tematem programowania i w ogóle świata IT, tak samo jak my. I w moim przypadku za cel obrałem sobie juniorów, ponieważ chciałem zobaczyć ich perspektywę, jak to wygląda aktualnie, czy też właśnie rok temu, dostanie się na przykład do branży IT, czy też awansowanie na mida. Ale dlaczego ja w ogóle Tobie o tym mówię? Ponieważ wydaje mi się, że warto po prostu rozmawiać Z innymi ludźmi, czy to online, czy jeszcze lepiej offline, i zderzać tę perspektywę. Jeśli mamy taką możliwość, to czemu po prostu nie zarezerwować sobie jakiegoś slotu w kalendarzu, nawet wystarczy pół godziny i po prostu porozmawiać z taką losową osobą na różne tematy, które gdzieś tam nam kiełkują w głowie, czy po prostu, żeby zobaczyć, jak to wygląda z perspektywy innego człowieka. W moim przypadku oddałem piłeczkę drugiej osobie, żeby to ona mi zadała jakiekolwiek pytanie w jakiejkolwiek dziedzinie, jeśli chodzi oczywiście o IT. I wydaje mi się, że rozmawiałem gdzieś z około 8 osobami i tematy były przeróżne. Od takiego po prostu zwykłego code review, jakiegoś tam rozwiązania, jakiegoś projektu, nad którym akurat ktoś pracował, aż po takie pytania pod kątem rekrutacji, że czym są tak naprawdę mikroserwisy, jak ja do tego podchodzę, a nawet było po prostu takie dumanie, dokąd zmierzamy, kim jesteśmy, czyli właśnie jak teraz wygląda branża IT pod kątem dostępności naszego ulubionego i ukochanego AI. Przy okazji tych rozmów prosiłem również osoby o danie mi takiego feedbacku, czy to, co im przekazałem, takie moje spojrzenie na tematy, które zostały poruszone, było dla nich przydatne. No i byłem mega zaskoczony i oczywiście wdzięczny tym osobom, że jednak ta rozmowa była jak najbardziej wartościowa. Więc po prostu zastanawiam się, czy czegoś takiego nie powtórzyć. Więc daj mi znać w komentarzu, czy jesteś zainteresowany taką inicjatywą i jeśli będzie odpowiednia ilość zgłoszeń, to przemyślę i być może takie konsultacje jeden na jednego, tak żeby sobie po prostu porozmawiać, czy właśnie nie bardziej konsultacje, tylko po prostu taka rozmowa, albo nazwijmy to jakąś devkawką, dev herbatką, czy czymkolwiek innym, nie dojdzie do skutku. I ten temat gdzieś mi przyszedł do głowy ponad rok temu, realizacja nastąpiła w styczniu i co jest ciekawe, teraz jestem na etapie oglądania vloga Mirka z kanału Miro Burn, gdzie nagrywał vloga przez 365 dni, więc w ogóle szacun, że coś takiego <laughs> można w ogóle robić. Wiem, ile to jest pracy i nagrywania, montowania, więc naprawdę szacun. I tam również Mirek w niektórych swoich odcinkach spotykał się z różnymi osobami, specjalistami, ekspertami z akurat swojej działki. I to mi też jakby pokazało, że faktycznie fajnie, że niektóre osoby tak samo myślą i przez to, że właśnie spotykamy się z innymi osobami, to możemy się zainspirować, powymieniać doświadczeniem, co jest tak oczywiste, a tak po prostu niedoceniane.
Jasne, dużo wiedzy można wydobyć z AI, który będzie szybko przeszukiwał internet dzięki toolom, które ma tam gdzieś podłączone, ale brakuje w tym wszystkim takiego pierwiastka ludzkiego, że ktoś się napocił, ulał trochę łez i krwi i doszedł do jakiegoś sukcesu, który my akurat definiujemy sobie jako sukces. I jeśli słuchamy takich osób, zderzamy takie perspektywy, to jest to jak najbardziej ciekawe, potrzebne i takie inne tam frazesy. Mam nadzieję, że tak długo jeszcze pozostanie, że jednak zderzanie perspektyw z innymi ludźmi będzie dla nas bardziej wartościowe. I wczoraj miałem jeszcze rozmowę z osobą z programu Tech Leaders, gdzie po prostu szukają mentorów, szukają mentees, parują ich i wtedy jesteś częścią czyjegoś procesu nauki. A czym taki mentor jest, to jeszcze się przekonam na własnej skórze, ponieważ liczę na to, że dostanę się do tego programu i dostanę osobę, którą będę musiał mentorować. Więc to rezonuje z tym, żeby faktycznie spotykać się z innymi osobami. Tutaj ja będę bardziej tym mentorem, ale liczę, że również od tej osoby, którą dostanę pod opiekę, również dużo rzeczy się nauczę. Oraz być może nawet nie wiedziałem, że są jakieś tam benefity właśnie z powodu bycia w takim programie, więc liczę, że i z tego również coś wyciągnę. Dobra, ale kończąc mój dzisiejszy wywód, jestem ciekaw Twojej opinii w tym temacie. Czy na przykład chciałbyś się spotkać ze mną i porozmawiać przez jakieś pół godzinki i zderzyć swoje perspektywy? A być może również Ty byś mógł być takim inicjatorem spotkań, zabukować sobie jakieś sloty w kalendarzu i po prostu szukać takich osób, z którymi mógłbyś się spotkać, porozmawiać, zderzyć perspektywy. Daj znać w komentarzu, czy w ogóle ten temat jest wartościowy, czy warto właśnie, tak jak mi się wydaje, spotykać się z innymi osobami i wymieniać się tym doświadczeniem. Także to tyle na dzisiaj. Lecę dalej do pracy, rodacy, bo ten tydzień zaczął się dosyć mocno i jeszcze mocno się skończy, więc jest dużo rzeczy, które trzeba wykonać, ale czas na spacer po lesie jest jak zawsze w cenie, zawsze się znajdzie na niego czas. Także dziękuję Ci za dzisiaj. Kciuk w górę, subskrypcja, jedziemy dalej i do zobaczenia kolejnym razem. Na razie i cześć!